Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku przeglądu newsów. Bez zbędnego gadania zaczynamy. Dzisiaj premiera długo wyczekiwanej gry. Biomutant otrzymuje dość mieszane recenzje. Jest mnóstwo dziewiątek, ale także i trójek. Taki stan rzeczy utrudnia podjęcie decyzji, czy warto kupić ten tytuł i trzeba trochę poświęcić czasu na dokładną analizę każdej recenzji, która pojawiła się w sieci. Albo iść na żywioł i kupić tę grę bez zapoznania się z opiniami dziennikarzy. Decyzję tę pozostawiam Wam. Techland już w ten czwartek zaprezentuje nowy materiał z gry Dying Light dwa. Może nawet poznamy datę premiery, lecz aż takim optymistą bym nie był. Start pokazu o dwudziestej pierwszej. I kolejne dobre wieści. Sony w czwartkowym State of Play zaprezentuje gameplay z gry Horizon Forbidden West. Tu także raczej nie liczyłbym na podanie dokładnej daty premiery. Start prezentacji o dwudziestej trzeciej. Okej, były dwie dobre informacje, to teraz czas na złą. Sony zaprzeczyło, aby powstawał serial czy film na podstawie gry God of War. No szkoda. I to na tyle w dzisiejszym przeglądzie. Pozdrawiam i do usłyszenia.